Dzisiaj troszeczkę inaczej, bo dziewczyny pojechały do Wrocławia na szkolenie z Ajkuna, a my dzisiaj z Martynką działamy od samego rana. Bardzo mi się dobrze pracowało dzisiaj. Powiem Wam szczerze, nagraliśmy cudowne, cudowne rolki, cudowny make-up. Zresztą, zaraz Wam wszystko pokażę, bo jest warto, jest naprawdę warto. Pokażę Wam, jak to wygląda. Otwórz oczka. Zobaczcie w ogóle, jakie piękne, duże oczy. No i ta skóra. Troszkę popracowaliśmy dzisiaj e, nad tym cieniowaniem, nad tym wszystkim. No, na stronie FaceMed zobaczycie te wszystkie prace w, w dobrej jakości, bo Martynka się tym zajmie. No ale chciałem Wam pokazać dzisiejszą modelkę, która jest przepiękna. Ja Wam pokażę w takim normalnym świetle, bez tego flesza, bez tego wszystkiego, taką rzeczywistość. I zobaczcie, jak to przyjemnie. A jakie ciało! Jakie ciało, spoko, co nie?
Mega zarąbiste jest.
I, te, I ten makijaż, mimo tego, że tyle tutaj narobiliśmy, tyle na warstw tego wszystkiego, to on jest super leciutki, prawda? Ty byłaś zaskoczona tym, że on jest...
Ślicznie jest, jest. Po prostu tu się wydaje, jakby było bardzo dużo, a to jest tak delikatne, tak leciutkie.
No, jestem zachwycony.
Bardzo fajne.
W ogóle przyjemnie nam się pracowało, co nie?
<laughs> Bardzo.
Właśnie zrobiłem pyszną kaweczkę dla Sary. Przyjeżdża do mnie yy, i będziemy robić wodorowe oczyszczanie twarzy. Może uda nam się jeszcze ściałać peeling węglowy. Chciałbym, jak jest u mnie coś takiego, wiecie, przyjemnego mm, dla buźki i zrobić. Mówię, naszykowałem sobie, przygotowałem sobie wszystko. Jedzie już do mnie bolcikiem. Ta rolka już nagrana, niedługo będzie, jak coś to w sobotę y, będzie już na FaceMedzie ta roleczka. Pewnie też zdamy Wam relację z tego wodorowego trochę. Mówię, bardzo miłe dni, bardzo miłe, spokojne. Wczoraj, wczoraj też wróciliśmy, pooglądaliśmy sobie odrobinę mm, Rodu Smoka. Już pierwszy sezon przerobiliśmy, Sara się bardzo wkręciła. Teraz zaczynamy pewnie dziś wieczorem drugi, drugi sezon. Posłuchajcie, tak jak Wam wspominałem, Sarcia troszkę kawci się... Sarcia kawci! Sara, tro... <laughs> Sara troszeczkę kawy się napiła. Zaczęliśmy sobie zabieg. U niej na vlogu zobaczycie, jak jej skóra wygląda pod kamerą osiemset chyba razy powiększającą.
I robimy dzisiaj cudowny zabieg wodorowego oczyszczania. Ja sobie zacząłem od maski rozpulchniającej yy, i używam takiej głowicy, która cudownie rozgrzewa skórę i otwiera, tak, i otwiera wszystkie pory.
Bardzo ciepłe, bardzo fajne uczucie, słuchajcie.
Ja mówię, warto zajrzeć, chociaż nas oglądają ci sami ludzie praktycznie, ale warto zajrzeć do Sary.
Tak.
Jak wrzuci tego vloga, zobaczycie, jak jej skóra wygląda pod mikroskopem, kiedy każdy, wiecie, jak się umalujemy, myśli, że my mamy takie, wiesz, te cery wyidealizowane, a tak naprawdę to, co się nieraz kryje w tej buźce.
No.
No i Sara też długo nic nie robiła takiego pielęgnacyjnego dla siebie.
No w Anglii ostatnim razem, no to już mnie w Anglii nie ma miesiąc, nie?
No, tak,
Nie mam tu takich produktów, jakichś e, peelingów mocnych, czy nawet maseczek.
tak.
Coś sobie kupię tam czasami w Rossmannie, ale to nie jest to.
Ale to nie jest to, masz, maszyna to jest jednak maszyna, wiecie. Nie po to się płaci jakieś grube tysiące za urządzenia, które, które są wynalezione, żeby nie korzystać z ich dobra. Nawet sam fakt tego, że oceniasz skórę pod mikroskopem i widzisz, czy ona ma naczynia płytko. To, że my mamy różową skórę, nie oznacza, że jest ona naczyniowa wielokrotnie. Wiesz, o czym mówię?
Mhm.
A u Ciebie wyszło, że naprawdę Ty dużo masz w tej strefie policzka i tu przy nosie bardzo płytko usytu-, tak, usytuowanych yy, naczyń.
Tak. Rodzinne to jest u mnie, no. Bardzo płytko naczynia, no.
Tak, więc dzisiaj postaramy się domknąć to fajną maską. Ja też zrobię ampułkę z witaminą C i peptydem miedziowym, żeby pięknie nie dość, że odmłodzić, nadać takiego blasku tej skórze, to jeszcze ta witamina C cudownie nam domknie te naczynia, chociażby na chwilę, bo skóra na-, naczyniowa to jest typ skóry i ciężko jest ją mm, uszczelnić regule-, tak, regularnie.
Trzeba by było, trzeba by było robić zabiegi, nie? Też.
Ale mówię, ty za każdym razem jak u mnie będziesz, to ja cię tu będę łapał pod swoje skrzydła i, i będziemy coś działać. Ale fajnie, fajnie już się otwiera ta skóra.
Fajnie.
Jeszcze sekundeczkę musimy.
Mhm.
O, więc mówię, dobrze, dobrze, to dajmy chwilę.
Ja bym sobie jeszcze łyczka kawki wzięła.
My już skończyliśmy i... Z...
Jaka wyjaśniona, tak pięknie rozjaśniona ta skóra.
Tak, tak.
Taka jest nawilżona, taka...
Ale zaczeka napita. Tak, bardzo napita ta skóra, aż wiesz.
Mm. No.
No ale wyleżeli się, zrobiliśmy fajny zabieg, ja się bardzo cieszę, że wiesz.
Widać. Ja też. Fajnie bardzo.
<laughs> A ty jaka zrelaksowana z, te, z tej twarzy.
Wiem, nie no, mogłam... Fajnie.
Mamy chillerę, kończymy sobie serial. Znaczy kończymy, zaczęliśmy sobie drugi serial, drugi serial, drugi sezon. Bardzo przyjemnie, ale zamówiliśmy sobie sushi z Nowa Sushi.
I pokażę Wam, jaki fajny zestaw w dobrej cenie. Tak naprawdę za sto czterdzieści złotych mamy full, full, full sety i to wszystko jest praktycznie z rybą, bo my chcieliśmy z rybką.
Tak. Z łososiem, z krewetką.
Tak, ale te jak fajnie wyglądają, co?
Super, no.
Więc my się zabieramy za jedzenie, za oglądanie serialu dalej i tyle. Z pracy i muszę Wam pokazać jedną rzecz. Kupiłem prezenty na weekend, ale nie mogę Wam ich pokazać, bo na sam pierw wlecą te vlogi. Ten vlog wleci przed weekendem, myślę, że jutro, więc nie chciałbym, żeby solenizantki widziały prezent, ale przyszła mi moja koszulka, którą będę musiał bardzo mocno podrasować yy, dodatkami. Pokażę Wam, w czym idę na party. <laughs> Kupiłem sobie koszulkę Nienawidzę Michała. I <laughs> do tego oczywiście będę miał super dodatki, pewnie będziecie widzieć na, na vlogu z, z Warszawy. Mm. Celebrytka sobie tutaj leży.
Chciałam pomachać.
<laughs> Le, leży sobie, Sara bardzo sobie odpoczywa, potrzebny był jej ten czas. Mm. I mówi, niepotrzebne są takie głupkowate komentarze <laughs> wielokrotnie, bo no, tak jak tak jak ktoś...
Ja to nawet nie czytam.
Ale nie no, ja pod film wiem, ale ja czasami mam tak pod filmem, że, że wiesz, że, że przeczytam, co tam ktoś pisze i też nie rozumiem, po co roztrząsać twój temat pod moim filmem.
Szczerze mówiąc.
To jest...
Ale temat co, że jestem gruba?
Tak, że jesteś gruba, że powinnaś teraz...
A przecież ja, se, ja jak będę chciała, to se schudnę.
Tak, i wiecie, i takie debilizmy.
Jak będę chciała, to przytyję i później jak będę chciała, to se schudnę. Nie wiem, nie wiem po co.
Właśnie.
Jest tyle grubych ludzi na świecie i, i nie macie problemu, a, a do mnie się przypieprzają jak...
Tak, tak. I jeszcze, że ty...
Jakbym ja była kiedyś modelką. Ja zawsze byłam gruba.
<laughs> Modelka Wiktoria, ty!
Więc o co? Więc nie wiem, o co chodzi.
Wielkie nowinki, wielkie...
Na, na, nagle przytyłam i przecież ja zawsze byłam gruba. Dla was ja zawsze byłam gruba. Nawet jak byłam szczupła, to i tak dla was zawsze byłam gruba. To nie wiem, o co halo.
Ale nie, jak ty, jak ty wtedy bardzo dużo schudłaś, to wtedy było źle.
Źle, nie, ja i tak byłam gruba.
Tak?
Tak, ja i tak byłam gruba.
Naprawdę? Nie było, że teraz za chuda?
No, nie, nie, za gruba i tak. Jeszcze schudnij dwadzieścia, będzie dobrze.
<laughs>
Także ja zawsze byłam gruba i taka umrę. Słuchajcie, w trumnie to i tak nie ma znaczenia.
Właśnie.
No.
Więc mówię, my sobie celebrujemy każdą chwilę i Sara sobie tutaj odpoczywa, potrzebowała takiego chillu, potrzebowała sobie poleżeć, odpoczywać. Ty sobie tu siedzisz, oglądasz, co nie masz. Taki, taki relaks, taki komfort.
Tak. Coś tam ogarnę tego, pójdę sobie do żabki.
To, tak, tak.
Chcę, to idę na spacer, nie chcę, to nie.
I Sara tutaj całe moje śródmieście już zna.
No już w miarę kojarzę.
Ona, ona po ulicach, ona wie już gdzie dojść, jak dojść, którą drogą, którą drogą, którą ścieżką.
Tak.
Mówię, jeszcze muszę tylko te prezenty przepakować. Mm, i, I mówię, chociaż jest czwartek, ja muszę się w piątek ogolić, trochę chciałbym sobie nogi samoopalaczem wziąć, trochę się wyszykować. Dobrze, że jest Sara, to mi troszkę pomoże. I tak to wygląda, pewnie jeszcze się do Was będę odzywał. Słuchajcie, my będziemy robić <laughs> test jedzenia, to jest jakieś wiralowe y, smashi.
Smashi. Widziałam to wszędzie na TikToku i dzisiaj są w dwóch odsłonach.
Tak, ale...
Także ja będę nagrywała na TikToku, a tutaj jeszcze dodatkowo...
Więc super. Więc ja sobie od... A tu będzie się, wiecie co, nagrywać, żeby bardziej na... było nas widać na TikToku.
Tak.
O! W ten sposób.
Dobra, to nagrywam.
Ready.
Dzisiaj robimy test Smashi. To jest wiralowy produkt w dwóch odsłonach. Rogalik taki ściśnięty w czekola- z polewą i kulkami czekoladowymi wersja.
A drugi co to jest za smak?
A drugi polewa właśnie biała czekolada, tamta jest mleczna i maliny.
I mamy malinę, więc git.
Także otwieramy i będziemy próbować. Zobaczymy, czy to jest takie hype, jak TikTok pokazuje.
Ale przecież wiesz, że to jest wszystko wy... Weźmiemy po gryzie, co? Masz. Ja to otworzę. Mamy kawkę.
Tak to wygląda.
Poczekaj, jestem ciekawy tego białego.
No to, to pachnie jak typowy rogalik, taki wiecie, Seven days.
Chipicao. Seven days. O.
O.
Ale powiem ci, biały mnie bardziej kręci.
Tak?
Biały mnie bardziej kręci, więc...
Dobra. To próbujemy. Mm. To jest bardzo dobre.
Mm, mm, nie.
Ten nie?
Takie zasuchawe to jest dla mnie, wiesz?
Średnio? Jest to suche, ale z tą czekoladą akurat jest spoko.
A spróbuj tego.
Tutaj jest mało malin, zobaczcie, ja sobie może z tej strony wezmę.
No i szczerze.
Moim zdaniem jest to przecenione.
I siedem złotych.
siedem złotych prawie, no naprawdę. Mm, drugi raz bym nie kupiła.
Ale też nie, dla mnie, dla mnie brak nadzienia. Gdyby tu było coś takiego...
I to się wydaje, w ogóle ta część się wydaje stara.
Zobaczcie.
Co nie?
Tak, tak. Spróbuję samej bez tej polewy.
Taki suchy wiór.
Próbowałaś?
No, tak nie, ale nie chcę nawet chyba. Tak do kawy może jeszcze, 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 ale...
Żeby, a może zamoczyć, choć spróbujemy zamoczonego. Hmm, nie zmienia to wiele.
Mm-mm.
<laughs>
Not approved.
A co ludzie na to, co ludzie, co ludzie o tym gadali? Ja wam pokażę tutaj do filmu.
No, że taki nowość, że viral.
Zobaczcie.
Ale nie.
To jest chyba jeszcze smaczniejsze ze względu na tą czekoladę.
Ale tej, tej suchej części nigdy w życiu bym nie zjadł.
Nie.
Nigdy.
Stare. To jest tak jakby stare krosanty, które wam nie zeszły, które to oni, to oni to rozwałkowali, polali tym i dobra jest, żeby zeszło.
Ktoś tym.
Mm.
Nie. Korzystając z chwili, my sobie chillujemy bombę. Yy, I no to jest już nasz przedostatni wieczór, co nie?
Tak.
Przedostatni. Plotkujemy sobie, oglądamy troszeczkę ym, dalsze części Seksu w Wielkim Mieście. Mimo tego, że my oglądaliśmy, to nie pamiętamy, na czym jest, wiesz, skończone.
Trzeba sobie przypomnieć.
Tak, tak. I sobie finiszujemy. Ja ze względu na fakt, że jutro od rana zaczynam pracę i, i mam permanentne, później mam dwa razy usta i tak wiecie, mam takie bardzo odpowiedzialne mm, te zadania. To ja się zbieram niedługo spać, Sara pewnie sobie tu poogląda. Mm.
No ja się obudziłam o pierwszej po południu, więc ja sobie oglądam troszkę zawsze dłużej, spędzam ten czas wieczór.
Tak, tak. <laughs> Tak, tak, tak. Jakieś dwa odcinki jesteś do przodu.
Tak.
A ja, ja pewnie zaraz pójdę spać i wykąpię się. Też czeka mnie długi weekend. Sara, dom dla ciebie. Dom dla ciebie.
Sobota, bo w niedzielę już wyjeżdżam.
Wyjeżdżam. Tak, tak. Ale to wszystko dowiecie się u Sary. Ja na razie tu nic nie mówię. Ale dobre wieści. Dobre, bardzo dobre wieści.
Bardzo dobre. Bardzo.
Więc mówię, ja się z wami żegnam. Sara pewnie tak samo.
Bye.
I dajcie znać w komentarzach, co u was.